Szczęść Boże, kłaniam się Państwu po to, żeby prosić Was o Wasz jeden procent. Przekażcie go Fundacji Pro Prawo do Życia. Stosunek państwa, władzy do najsłabszych, do tych, którzy nie mogą sami upomnieć się o, o swoje podstawowe prawo, prawo do życia, to, którego żaden człowiek drugiemu nie daje, więc też nie powinien próbować odebrać. Stosunek władzy do tych, którzy nie mają jeszcze własnego głosu, jest miarą poziomu cywilizacyjnego. Otóż właśnie Fundacja Pro, Prawo do Życia, upomina się o to, żebyśmy tutaj mieli standardy cywilizowane, a nie standardy ludożercze. Ale żeby działać na szerszą, a nawet na jakąkolwiek skalę, no to od czasu do czasu potrzebuje wydać jakieś pieniądze w zbożnym celu, w dobrych, najlepszych zamiarach. Przyspórzcie Państwo, bardzo proszę, tych pieniędzy, przekazując swój jeden procent z podatku, który właśnie teraz pora będzie rozliczać. Przekażcie go Fundacji Pro Prawo do Życia. To będzie, to będą najlepiej wydane pieniądze w nadchodzącym roku.